Czym należy się kierować, wybierając pierwszy fotelik samochodowy?
W pierwszej kolejności musimy się kierować wynikami w testach zderzeniowych, tak? Jeśli sprawdzimy już wyniki, jakie uzyskał dany fotelik, wtedy wybieramy sobie może dwóch albo trzech faworytów, które, których chcemy przymierzyć do samochodu, których chcemy dopasować do samochodu i wtedy jak kładziemy ten fotelik do samochodu, wtedy sprawdzamy kąt nachylenia oparcia w tym foteliku, żeby nie wynosił więcej niż czterdzieści pięć stopni i mniej niż trzydzieści stopni, patrząc od kąta prostego, od pionu. Tylko i wyłącznie dlatego, że jak fotelik jest za bardzo na siedząco, to główka dziecka, jak wiadomo, noworodek nie trzyma jeszcze tej główki i główka dziecka może opadać w stronę, w stronę kolanek, tak? Dziecko w konsekwencji może się przydusić podczas jazdy, natomiast jeśli byłby fotelik za bardzo należąco, czyli coś takiego, wtedy automatycznie główka dziecka, która nie będzie przytrzymywana niczym, ona podczas hamowania, jak i podczas zderzenia czołowego może, może się wysuwać do przodu i tym samym będzie się rozciągała szyja, tak? Czyli kręgi szyjne. I to w konsekwencji powoduje uraz kręgów szyjnych, co może się skończyć tragicznie dla dzieciaczka. Jak już wybierzemy fotelik i okazuje się, że fotelik ten nie pasuje w samochodzie nam, e, którego chcemy przymierzyć za pomocą pasów, e, mamy do wyboru bazę Isofix e, bądź bazę montowaną na pasy i wtedy taka baza bardzo często pomaga nam w wypozycjonowaniu fotelika do tego prawidłowego kąta montażu.